Fundusz zbrodni. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego, dostępna tylko na capitalbook kropka p l.
Polecam. Leszek Szymowski. O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie. W miniony weekend byliśmy świadkami, można powiedzieć, prawie że przewrotu w, w Rosji, który zakończył się w sposób dość dziwny, bo maszerująca armia na Moskwę ogłosiła, że zawraca. Oligarcha, który się postawił Putinowi, nie został w żaden sposób ukarany. Potem Putin stwierdził, że sprawa zostanie jakoś tam załagodzona, a matuszka Rosja tutaj wyjdzie jako zwycięzca i tak dalej, i tak dalej. Rodzi się pytanie, o co tu tak naprawdę chodzi i co z tego wynika dla Polski. Otóż, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, o co tu tak naprawdę chodzi, trzeba wiedzieć, że do ataku na Ukrainę w lutym poprzedniego roku yy, przystąpiły dwa rodzaje wojsk. Pierwsze to była regularna armia rosyjska, a druga to były wojska najemne, wojska zaciężne, czyli tak zwana grupa Wagnera. Grupa Wagnera jest prywatną armią niejakiego Jewgenija Wiktorowicza Prigożyna. To jest były bandyta, były kryminalista, który tam siedział w więzieniu przez parę lat za przestępstwa pospolite jeszcze w latach siedemdziesiątych. Natomiast potem wskutek swojego sprytu i swojej obrotności wkradł się w łaski najważniejszych urzędników w Petersburgu. Poznał wtedy Putina, który po powrocie z placówki wywiadowczej K G B był w, został zastępcą mera Petersburga. Tak się wkręcił Jewgenij Prigożyn w ten, w ten krąg biznesowo-towarzyski wokół Putina, że sam zaczął zarabiać gigantyczne pieniądze na kontraktach z armią rosyjską. To słowo kucharz Putina, to określenie kucharz Putina wzięło się stąd, że jego firma dostawała zlecenia na catering dla wojska. I tak oto Jewgenij Prigożyn został oligarchą rosyjskim, miliarderem. I kiedy władza Putina się umacniała, to Jewgenij Prigożyn podpisał z Ministerstwem Obrony kontrakt na stworzenie armii najemniczej, którą właśnie nazwał Grupą Wagnera. Ta armia najemnicza była i jest wysyłana przez Rosję tam, gdzie oficjalnie nie wypada wysłać wojsk, na przykład do Mali, do Republiki Środkowoafrykańskiej, do Syrii, później do Syrii, to razem już z wojskami. Ta grupa Wagnera, czyli wojska najemne, czyli taka, można powiedzieć, rosyjska legia cudzoziemska, chociaż służą w niej nie tylko cudzoziemcy, cudzoziemcy też, ale, ale, ale przede wszystkim Rosjanie. No to oczywiście no, banda zbirów, morderców, która walczy za pieniądze, aczkolwiek y, No, można powiedzieć, armia górująca nad zwykłym wojskiem poziomem wykształcenia, co widzieliśmy. I Jewgienij Prigożyn pozostawał w cieniu Putina przez te całe lata, aż jego prywatna armia stała się jednym z dwóch głównych filarów ataków na Ukrainę, a potem stała się głównym filarem ataku na Ukrainę, dlatego że atak na Ukrainę pokazał poziom korupcji, degrengolady zwykłej rosyjskiej armii i pokazał to, że grupa Wagnera nad nią góruje umiejętnościami. Przecież, proszę Państwa, największe sukcesy taktyczne na froncie ukraińskim, które odnosiła armia rosyjska, to były sukcesy grupy Wagnera. To przecież Wagnerowcy zajęli Mariupol, to Wagnerowcy zajęli Bachmut, to Wagnerowcy zajmowali jeszcze dziesiątki innych małych miasteczek i wsi. I to Wagnerowcy byli dla Ukraińców groźniejszym, trudniejszym, bardziej wymagającym przeciwnikiem niż właśnie regularna rosyjska armia. I ta sytuacja dała Prigożynowi no, poczucie, że jest niezbędny, że jego akcje są, poszły w górę, dlatego że doszło do momentu, kiedy armia rosyjska nie mogła robić postępów na Ukrainie, a tych postępów bardzo oczekiwali włodarze Kremla, bez Prigożyna. W związku z czym, żeby ukrócić ambicje Prigożyna, jego grupę Wagnera zaczęto pomijać w dostawach broni, amunicji i paliw, co uniemożliwiało dalsze postępy, bo przecież po zajęciu Bachmutu Wagnerowcy chcieli iść dalej na zachód. Planem minimum było przecież zajęcie całego obwodu donieckiego. No i to wywołało złość samego Prigożyna. On alarmował, najpierw pisał grzeczne prośby do szefa sztabu, pana Gierasimowa, do ministra obrony Szojgu, żeby jak najszybciej dostarczać amunicję, paliwa, potem broń. No ale te prośby się przestały spotykać z reakcją. Dlaczego? Dlatego, że w interesie zarówno szefa sztabu Gierasimowa, jak i ministra obrony Szojgu, jak i potem samego Putina było to, żeby Jewgienij Prigożyn znał swoje miejsce w szeregu, żeby się nie wychylał, żeby nie pokazywał, jaki jest potężny. I to doprowadziło do sytuacji takiej paradoksalnej, że te ambicjonalne rozgrywki między głównodecydującymi na froncie przyczyniały się do spowolnienia rosyjskiej ofensywy. I w końcu ta rosyjska ofensywa stanęła w miejscu, a konflikt się pogłębiał. W końcu rozgniewany Prigożyn zapowiedział, że wycofa swoich najemników z Bachmutu, że odda ten zdobyty Bachmut rosyjskiej armii, w ogóle się wycofa i tak dalej. No ten konflikt gdzieś tam narastał i on też no, postawił w dziwnym świetle kierownictwo rosyjskiego państwa, bo ono musiało wybrać między osobistymi ambicjami a interesem armii, czyli interesem państwa i co ciekawe postawiło na osobiste ambicje. No, coraz bardziej rozgniewany Prigożyn krytykował w coraz bardziej ostrych słowach Siergieja Szojgu. Potem zaczął nawet krytykować Putina, czyli coś, co w Rosji jest przestępstwem niewybaczalnym. Na w kulminacyjnym punkcie tego okazało się, że od zachodu jednostki Wagnerowców zostały zaatakowane jakąś jedną rakietą. No, czy to była, czy to był przypadek, czy to było celowe działanie, nie wiemy. I to była taka szala goryczy. Po tej, kiedy to się wydarzyło, to Prigożyn wycofał natychmiast swoje jednostki zaciężne z frontu, postanowił ruszyć na Rostów nad Donem, z którego ta rakieta została wystrzelona. Zajął Rostów nad Donem, jak widzieliście Państwo na filmie, pewnie bez, prawie że bez żadnego wystrzału. No i zdecydował się ruszyć na Moskwę. No i już na tą Moskwę ruszał, kiedy okazało się, tak przynajmniej mówią oficjalne komunikaty, że do gry włączył się wielki przyjaciel Putina, Aleksandr Łukaszenko. Wspólnie przekonali Prigożyna, żeby dla dobra Rosji zawrócił. On zawrócił i <laughs> pucz się skończył, czyli dziwnie, ja znam historię Rosji bardzo dobrze, ale o takim puczu to jeszcze nie słyszałem. Natomiast efekt jest taki, że rzeczywiście Wagnerowcy odeszli. Żadnej obrony Moskwy nie było, ani próby zdobycia Moskwy nie było. Wczoraj media poinformowały o tym, że rząd białoruski w takiej miejscowości Osipowicze, niedaleko Baranowicz, czy dwieście kilometrów od granicy z Ukrainą, będzie budował koszary dla Wagnerowców. Ma być taki, kilka takich koszar, a tych Wagnerowców ma w Białorusi się pojawić może dwadzieścia, może trzydzieści tysięcy. I na Białorusi ma też osiąść sam Prigożyn. No, sytuacja dziwna. Myślę, że Państwo, którzy jesteście starsi ode mnie, a scenę polityczną obserwujecie od wielu lat, nie słyszeliście ani o takiej próbie przewrotu, ani o, o, o takim dziwnym w zasadzie zamachu stanu, ani może się wam to też wydawać dziwne, że wielkiego zdrajcę, czyli Prigożyna, Putin w żaden sposób nie ukarał. Putin obsesyjnie nienawidzi zdrady i nigdy jej nie wybacza. Więc o co tutaj chodzi? Wydaje się, że rzeczywiście w pewnym momencie Prigożyn trochę przelicytował, że chciał wymusić na Putinie dymis-, dymisjonowanie tych dwóch wojskowych, których nie znosi, czyli ministra Szojgu i, i generała Gierasimowa. Putin postawił w pewnym momencie, w kluczowym momencie, nie na niego, tylko na regularną armię. Rzeczywiście, no, gdyby Prigożyn ruszył na Moskwę, to okazałoby się, że no, Moskwa by, by stanęła w obronie, na, lud moskiewski by wyległ na ulicę, armia, regularna armia rosyjska by ruszyła do walki z Prigożynem i oczywiście by to wygrała, ponieważ Prigożyn dysponujący pewną ilością sprzętu i trzydziestoma tysiącami ludźmi nie byłby w stanie sprostać konfrontacji z regularną rosyjską armią. Tym bardziej, że w momencie takiego zagrożenia dla państwa Putin mógłby ogłosić powszechną mobilizację, która by się spotkała z takim samym entuzjazmem ludności jak mobilizacja ogłoszona przez Stalina w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku po ataku hitlerowskich Niemiec na Związek Radziecki. Więc w tej ewentualnej konfrontacji zbrojnej Prigożyn był na pozycji straconej i on sobie z tego doskonale zdawał sprawę. Ja się zastanawiałem, kiedy to śledziłem na bieżąco, czy nie ma tutaj jakiejś umowy między Prigożynem a stroną amerykańską, ale dzisiaj dochodzę do wniosku, że nie było, bo gdyby była, to pewnie Amerykanie by od początku bardziej aktywnie wspierali Prigożyna przeciwko Putinowi. Reasumując, na dzień dzisiejszy sytuację mamy taką, że wojna na Ukrainie trwa nadal, że Rosjanie nadal prowadzą operacje ofensywne i na kierunku zaporowskim, i na kierunku donieckim, i nawet na kierunku charkowskim, tylko już bez Wagnerowców przy pomocy regularnej armii, w związku z czym ludzi Prigożyna na froncie nie ma. Z drugiej strony Wagnerowcy są sobie na Białorusi, gdzie ich gościnnie przyjął Aleksandr Łukaszenka. No z trzeciej strony cały świat zobaczył chaos wewnętrzny w Rosji, słabość Rosji. Zauważył to, że Rosja, która przygotowała się do ataku na Ukrainę, w ogóle nie jest przygotowana do obrony swojego terytorium. Przecież Rostów nad Donem Prigożyn zdobył de facto bez wystrzału, prawda? To wszystkie te, wszystko to, co pokazał ten, ten śmieszny pucz, no to jest dla wizerunku rosyjskiego państwa skrajnie niekorzystne i Putin pewnie doskonale sobie z tego zdaje sprawę i zaczął teraz no, na prędce ten chaos, jaki powstał, opanowywać. Natomiast rodzi się pytanie następujące. Co grupa Wagnera będzie robić na Białorusi? Otóż, kiedy jechałem do Państwa dzisiaj nagrywać ten program, to usłyszałem w radio wystąpienie Putina, który zaprosi, zaproponował Wagnerowcom, żeby podpisali normalne kontrakty z Ministerstwem Obrony Narodowej. I oczywiście no, można, można domniemywać, że wielu z nich się na to skusi. To, czy, czy w jakich relacjach Putin jest teraz z Prigożynem, czy oni sobie podali ręce, chociażby przez telefon w cudzysłowie, czy, czy ze sobą rozmawiają, to pokaże to, w jaki sposób grupa Wagnera jako firma i, i firmy Prigożyna będą potraktowane przez Ministerstwo Obrony, bo jeżeli Ministerstwo Obrony nagle z dnia na dzień przestanie im płacić, no to efekt będzie taki, że Prigożyn straci pieniądze i całą swoją działalność biznesową. Natomiast jeśli firmy będą im płacić, M O N będzie płacił dalej, będzie oznaczało, że jednak jest jakieś ciche porozumienie między Prigożynem a najważniejszymi ludźmi na Kremlu, w tym samym Putinem. Natomiast dziś rano, tak jak wspomniałem, Putin stwierdził, zaprosił Wagnerowców do podpisywania kontraktów z rosyjską armią. No to ma doprowadzić do tego, żeby ci ludzie, którzy tak odważnie i profesjonalnie zdobywali miasto po mieście na Ukrainie, teraz robili to samo, tylko już niezależnie od Prigożyna.
Druga kwestia jest taka, że na Białorusi, czyli na północy od Ukrainy, znalazło się kilkadziesiąt tysięcy dobrze wyszkolonych najemników, których, którzy zależą od rozkazów woli Prigożyna. I to z kolei stwarza takie niebezpieczeństwo, że być może ceną za to, że, że zamknięto śledztwo przeciwko Prigożynowi, ceną za to, że Putin go nie kazał zabić, jest to, że on ma coś jeszcze do odegrania. I tutaj jest taka hipoteza, którą nawet kilku dyplomatów zachodnich podziela, że być może grupa Wagnera zamierza otworzyć nowy front i zaatakować Ukrainę od strony Białorusi. O takim scenariuszu mówi się już zresztą od ponad roku, bo kiedy tylko się zaczęła wojna na Ukrainie, to baliśmy się, czy nie powstanie drugi front, czy nie zaatakują Białorusini. Putin, jak wiemy, bardzo naciskał Łukaszenkę na atak na Ukrainę od strony północnej. Łukaszenka się wił jak piskorz, robił co mógł, żeby się nie włączyć do wojny. Ja bywałem od tamtego momentu wielokrotnie na Białorusi, rozmawiałem z Białorusinami, ja wiem, że wśród nich jest wola, żeby absolutnie nie wchodzić w żadną wojnę, im to jest niepotrzebne. Łukaszenka też wie, że jego decyzja o zaangażowaniu wojska przeciwko Ukrainie no, mogłaby doprowadzić do wewnętrznej rewolucji. Przecież nikt na Białorusi nie ma ochoty wysyłać swoich tam braci, żołnierzy, braci, ojców, prawda, na front na Ukrainie, który w ogóle Białorusinów nie interesuje. Więc teraz jest pytanie, które, na które odpowiedź przyniesie czas, czy przypadkiem ostatnią, ostatnim dziełem Prigożyna nie będzie zaatakowanie na czele swojej grupy najemników Ukrainy od północy, co byłoby przecież wyjątkowo na rękę Rosji, dlatego że to by odciągnęło dużą część sił ukraińskich od walki na wschodzie, tam w okolicach Doniecka czy, czy, czy Zaporoża, właśnie do walki na północy. No oczywiście Ukraińcy się chwalą, że zabezpieczyli granice, że są pola minowe, że armia, która by wjechała od północy, to by została zdziesiątkowana. Czy tak jest? Nie wiemy, no nikt z nas tego nie badał. Natomiast niewątpliwie, niewątpliwie no atak, ewentualny atak z północy no, miałby na celu otworzenie drugiego frontu. I na pewno, to można powiedzieć ze stuprocentową pewnością, że gdyby Prigożyn zaatakował od północy, to jego celem będzie Kijów. No, Putin bardzo ambicjonalnie potraktował to, że Kijowa się nie udało zdobyć zaraz po ataku w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co z tego może wynikać dla Polski? No, z samego rajdu Prigożyna na Moskwę to nic nie wynikało dla Polski. Był tylko chaos w Rosji, który dla Polski jest korzystny. Natomiast ewentualne otwarcie drugiego frontu ze strony Białorusi będzie niekorzystne, bo to by oznaczało, że wojna na Ukrainie będzie no, bardzo blisko polskich granic, bo przecież oczywiście Jest jasne, że, że wagnerowcy zaatakowaliby od północy Kijów, no ale może dla rozciągnięcia linii frontu zaatakowaliby też Żytomierz, Równe, może nawet Włodzimierz Wołyński, więc ta wojna przy złych wiatrach mogłaby się już toczyć bardzo niedaleko polskiej granicy. Ja opublikowałem taki wpis na Facebooku, w którym napisałem, że w tym konflikcie w sobotnim to ja trzymam kciuki za Putina. No i oczywiście już wystarczyło to, żeby iluś tam trollów zaczęło o mnie wypisywać, że jestem ruskim agentem. Ale proszę Państwa, analizując to na chłodno, tak zupełnie na chłodno i kierując się tylko interesem państwa, to zarówno w interesie Polski, jak i Ukrainy jest to, żeby spośród tych dwoj, dwojga polityków, to znaczy Putina i Prigożyna, władza pozostała przy Putinie, dlatego że e, gdyby władzę na Kremlu przejął Prigożyn, to on z tymi swoimi bandziorami to by całą Ukrainę utopili we krwi natychmiast. To nie byłoby problemu, prawda, zrzucić bombę atomową czy, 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 czy cokolwiek innego. Putin jednak, jednak no, tego nie robi, prawda? Więc zdecydowanie lepszy jest zimny czekista Putin od bandziora i kryminalisty Prigożyna, zarówno dla Ukrainy, jak i dla Polski. I, i tego się trzymam. I całe szczęście, że z tego konfliktu jako zwycięzca wyszedł Putin, a nie Prigożyn, bo nie, nie, gdyby Prigożyn zamierzał zrobić to i gdyby zrealizował to, co mu zachodnie media przypisywały, czyli marsz na Moskwę, obalenie Putina i przejęcie rządów w Rosji, to rządy w potężnym kraju, który ma broń atomową, objąłby bandzior, prawdziwy bandzior kryminalista i to by nie było złe dla Polski. Także, proszę Państwa, no, stało się, można powiedzieć przez, po tych kilku dniach, że no nic wielkiego się nie stało, bo nie ma zmian ustrojowych w Rosji, prawda, reżim putinowski się dalej trzyma. Na froncie zmiana jest taka, że regularna armia przejęła zdobycze wagnerowców, ale nie wiadomo, czy wagnerowcy już z kontraktami z Ministerstwem Obrony nie przyjadą z powrotem na Ukrainę, więc wtedy ta sytuacja może się skomplikować z punktu widzenia Ukraińców. Na razie, na szczęście, nic z tego nie wynika złego dla Polski i to jest rzecz najważniejsza. Natomiast analizując tą sytuację, obserwując to, patrzcie Państwo na to na chłodno, bez emocji, bo emocje w polityce są szkodliwe. Dziękuję Państwu serdecznie. Dzisiaj polecam, skoro mowa była o Rosji, Ukrainie i wojnie, mój wywiad rzeka z Romualdem Szeremietiewem, gdzie myśmy o sprawach wschodnich też rozmawiali. Romuald Szeremietiew przepowiedział, jak czas pokazał zupełnie trafnie, i wydarzenia w Donbasie, i wydarzenia na Krymie. Opowiadał o tym, że może wybuchnąć wojna, że Rosja może zaatakować.
Bardzo ciekawa analiza geopolityczna. Polecam wszystkim tym, którzy się interesują geopolityką, Rosją, którzy chcą się przeczytać o tym, jakie zagrożenia płyną ze strony imperializmu rosyjskiego dla Polski. Zresztą Romuald Szeremietiew uważam, że jest najlepszym specjalistą w Polsce od tych spraw. Także zachęcam serdecznie do lektury, do zakupu tej książki przez stronę capitalbook kropka p l. A standardowo wszystkich Państwa bardzo proszę o subskrypcję mojego kanału. Zbliżam się powoli do czterdziestu tysięcy subskrybentów. Bardzo chciałbym ten limit przekroczyć jeszcze do końca wakacji. Bardzo Państwa proszę o łapkę w górę, o komentarze dla zasięgu, o udostępnianie moich wideo, felietonów wszędzie tam, gdzie uznajecie to Państwo za stosowne. A tych z Państwa, którzy chcieliby mnie wesprzeć, którym podoba się to, co mówię, to, co robię, to jak patrzę władzy na ręce, to zostawiam numer rachunku bankowego, link do PayPala, do zrzutki, do Patronite'a. Będę wdzięczny za każdą formę wsparcia. Dziękuję, do zobaczenia.